Cześć, witajcie, ja jestem Bartek, a dzisiaj gramy sobie w Plague Incorporated, czyli gierkę polegającej na zarażaniu ludzkości. E, No i co? Gramy sobie grzybem, niech będzie poziom brutalny. No i borowik, bo czemu w sumie nie? E, dobra, musimy wybrać sobie podstawowy tutaj kraj, więc niech będzie Arabia Saudyjska. Ponoć to jest dobry wybór, nie wiem czemu, ale tak słyszałem. Mm. No i co? Musimy zbierać sobie punkt D N A, które tutaj nam wyskakują co jakiś czas. E, ich ilość jest w lewym dolnym rogu. No i dzięki nim możemy sobie mutować nasz, e, grzybek, naszego borowika. Dobra. E, akurat grzyby mają fajną opcję. Patrzcie, co się teraz stanie. Aż sobie grę zatrzymam. E, wysłaliśmy chmurki, które jakby rozprzestrzeniły tego grzybka. No i on jest teraz w wielu państwach, dzięki czemu szybciej będzie się trochę rozprzestrzeniał. Mm. No i ogólnie mój plan jest taki, żeby objawy rozwijać na sam koniec, bo nie chcę, żeby ludzie wykryli tego, e, tą chorobę naszą. No i dopiero jak już wszystkich zarazimy, to wtedy jakieś śmiertelne objawy dodamy. I myślę, że ludzie nie zdążą nam, e, no, wyleczyć tego. Dobra. Mm, czekamy na więcej punktów. Myślę, że można by było rozwinąć... O właśnie, musimy to anulować, bo nasz grzybek, e, samemu ewoluował. A my tego nie chcemy. No, Arabia Saudyjska już tutaj czerwona się robi. No i w prawym dolnym rogu widzicie postęp lekarstwa. Jeżeli ten pasek dojdzie do stu procent, no to my przegramy. E, no ale jeszcze nie wykryli naszej choroby, więc nie ma się co martwić. Mamy już dobrą ochronę na zimno, więc może zaraz zarazimy Rosję i Kanadę.
Wiem, że Grenlandia często bywa dużym problemem w tej grze, bo jest tam zimno, no i jest to wyspa, więc ciężko to zarazić w ogóle. No ale zobaczymy. W ogóle pierwszy raz gram na brutalnym trybie, ale na razie jest luzik. Mogę też rozwijać oczywiście te umiejętności związane z rozprzestrzenianiem choroby, ale myślę, że powinienem oszczędzać te punkty D N A. Więc na razie tego nie robię. Hmm. No dobra, chyba będziemy zbierać na odporność na lekarstwa, bo jak już zaczną odkrywać naszą chorobę, no to ten postęp ich będzie bardzo szybki. Okej. Tu jest dużo takich powiadomień, które nie mają dużo, no, nie mają znaczenia, można powiedzieć. Dobra, anulujemy to, bo jak pojawią się objawy, no to jest większe prawdopodobieństwo, że naukowcy znajdą tego wirusa. Znaczy grzyba, no. Dobra. Pół miliarda zarażonych już. Wiem, że dużo osób zaczyna od Chin. No i w sumie często też tak robiłem, ale słyszałem, że grzybek jest lepszy pod Arabię Saudyjską, więc tak spróbowałem i na razie jakoś idzie. Dobra, coraz więcej tutaj zarażamy. Właśnie te czerwone bąbelki pojawiają się, jak nowe państwo zostaje e, zainfekowane. No już trzy miliardy osób, ale to głównie za sprawą Chin i Indii pewnie.
Można by też rozwinąć e, ten, odporność na ciepło, żeby tą Afrykę tak bardziej zarazić, ale myślę, że z... prędzej czy później ona i tak się zarazi, więc może nie warto. Kazachstan jakoś się trzyma, co ciekawe. Mamy już dość sporo tego D N A. Hmm. A, no i w ogóle mogę wspomnieć, że gierka jest oczywiście dostępna na Steamie. No i na razie czekamy. O, widzę, że Kanada już się tutaj trochę czerwienieje. No i połowa świata już jest zarażona. O, Islandia. Widzę, że największym problemem są wyspy, bo Grenlandia, Madagaskar, Karaiby, to tam nie ma nic czerwonego na razie. Więc możliwe, że będę musiał znowu skorzystać z umiejętności grzyba i zarazić losowe państwo. Szwecja też się jakoś trzyma, co ciekawe. Hmm. O. Skąd oni wiedzą, że jest zaraza, skoro nie ma objawów? No ale jest nadal niezauważony, więc dziwne.
No, nadal te sześć państw. Prawie wszystkie to wyspy. Hmm. Ciekawe, czy jakbym tak zostawił gierkę, to czy one by się zaraziły? Prędzej czy później? No bo ewidentnie muszę coś zupgrade'ować, żeby to się ruszyło jakoś. Dobra, ale to proszę anulować. O, a tutaj w ogóle zapomniałem chyba dewoluować. Ale i tak nas nikt nie wykrył, więc... Hmm. Dobra, chyba użyję tej umiejętności grzybka i zarażę jakieś, jakieś państwo. Okej, Grenlandia. Fajnie się trafiło. Tylko trochę wolno. Okej, jacyś protestujący chcą mnie zniszczyć. Nie wiem skąd, on, skąd oni wiedzą o mnie, ale okej. No trochę wolno to leci, nie? <laughs> Chyba będę musiał innego upgrade'a użyć. Hmm. Na przykład rozprzestrzenianie drogą wodną. Morską znaczy się. I co? Na razie nic. <laughs> O, dobra. Mamy Madagaskar. Mamy jakąś tam wyspę na Karaibach chyba. Filipiny. Nie chcę spe-, wydawać tego D N A za dużo, żeby móc jeszcze mm, jakby rozwinąć te objawy śmiertelne. Bo jak nie zabijemy ludzi, no to nie wygramy. Więc tu trzeba zabijać ludzi niestety. Ale myślę, że osiemdziesiąt D N A to na spokojnie powinno starczyć.
To anulujemy. O. No i już chyba wszystkie państwa. No właśnie. Więc teraz tylko poczekamy, aż choroba się w nich rozniesie. Rozprzestrzeni. I zaraz powinien być komunikat, że mm, wszyscy ludzie zostaną zarażeni. Jakieś zamieszki. Oho. Czyżby mnie wykryli? O kurde. Pierwszy raz mam taką sytuację, że przez jakiś, jakichś strajkujących zostałem wykryty. No to co, trzeba rozwijać objawy szybko, zanim stworzą lek. W prawym dolnym rogu jest pokazana śmiertelność objawu, na który klikam. O, i dostałem achievementa. <laughs> Nie wiem, czy to widzicie, ale... Okej. Okay. Co tu jest najbardziej śmiertelne? Chyba to na dole. Dobra. E, to mogę... Zostawię w sumie. Okej, zaczęli pracę nad lekarstwem. Więc jak widzicie, no dość szybko im to idzie. Już dziesięć procent mają. Dobra, ale miejmy nadzieję, że ja będę szybciej ich zabijał, niż oni będą tworzyć lekarstwo. Bo na, na razie idziemy tak łeb w łeb. <laughs> Jak widać po paskach na dole. Okej. O, wszyscy zainfekowani. No, jest niepewnie, <laughs> można powiedzieć. W sumie ja mam D N A jeszcze. Ja mogę trochę im cofnąć progres chyba.
Dobra. Co by tu zrobić? Jakieś objawy śmiertelne najlepiej. Tylko nic tu nie jest śmiertelne. <laughs> Dobra. O, to dużo dodaje. To troszeczkę. No i mają osiemdziesiąt procent już tylko. Więc mamy szansę na wygraną w sumie. Pierwsze podejście do trybu brutalnego i takie rzeczy. Okej, jeszcze tysiąc osób. I mamy to. Borowik wyeliminował całe życie na ziemi. Wow. Tutaj mamy powtórkę. No ale kto by to tam chciał oglądać. No i co? Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Szczęśliwego nowego roku. Dużo zdrowia. No i do widzenia.